Siemaneczko, ja jestem Agentix, dzisiaj będę grać w Murder Mystery, czyli taką gierkę, gdzie jest się albo mordercą, albo detektywem, albo takim niewinnym gostkiem, którym ja aktualnie jestem tutaj. Tak, i będę próbować to wygrać, mimo tego, że ja w tą gierkę nie grałem tak dawno. Serio, ja w to grałem chyba jakieś pół roku temu ostatnio, kiedy no ta gierka dosłownie była wydawana dopiero co. I tak nie pamiętam dokładnie, o co w niej chodzi, ale wszystkie podstawowe zasady niej znam, więc mam nadzieję, że uda mi się wygrać tutaj chociaż kilka arenek takich. To byłoby serio spoczko. W ogóle to jest chyba nowa mapa, choć pewnie wy powiecie, łe, ona ma tam z 4 miesiące, a tak naprawdę to ja nie będę wiedzieć, że nawet ona tyle tu jest. Tak, ja po prostu tutaj jestem nubkiem. Jestem tutaj, nie, może nie nubkiem, to złe słowo. Ja tutaj nie jestem jakiś najlepszy. W ogóle mam jakąś tutaj łopatkę i co z nią mogę zrobić? Pyk, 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 pyk. I gościu, co ma łuk, został zabity. On został zabity gdzieś w tym miasteczku takim śnieżnym. To jest chyba takie śnieżne miasteczko. To nie, oni tutaj chyba musi być takie śnieżne miasteczko. I mam łuczek, nice, łuk mam. Dobra, teraz muszę się po prostu przyczaić jakoś na tego mordercę, bo on, serio, on może gdzieś tutaj być. Nawet to ten ziomek może być, ja uciekam przed nim, nie. Zostaw mnie, gościu, gościu, Weno, wepal gumę, wepal gumę, typie. On jest mordercą, co? Co? I pyk, wygrałem, ale nubek. Nice, udało mi się wygrać gierkę. Pierwszy raz chyba zabiłem mordercę od pół roku, albo nawet i dłużej, lol, udało się. Dobra, piąteczka, piąteczka, pierwsza gierka i od razu wygrana. Ej, serio, ja jestem chyba mega dobry jakoś w ten tryb, choć nie wiem sam. I chciałbym też wam przypomnieć, żebyście zostawili subskrypcję oraz dzwoneczek na tym kanale, ponieważ gdy zostawicie dzwoneczek, to przychodzą wam powiadomienia o tym, że wstawiłem nowy filmik. I możecie też zostawić łapkę i napisać komentarz, czy chcecie więcej właśnie tego konkretnego trybu, bo serio, ja nie wiem, czy wy chcecie ten Murder Mystery, czy nie chcecie, bo tak ja jestem graczem Bed Warsów, no muszę się przyznać, ja w te Bed Warsy najwięcej gram, najlepiej mi w nie idzie, ale czy takie coś byście chcieli? Nie wiem, nie wiem, czy byście chcieli, czy nie. Dobra, ja teraz w ogóle jakoś spróbuję tutaj jakieś fajne rzeczy ogarnąć, czyli na przykład łuk i coś tutaj ciekawego zrobić. Nie wiem, czy ta mapa jest nowa, ale chyba ją nawet kojarzę. Raz mogłem na niej zagrać, więc całkiem spokój. Czy ktoś nie próbował we mnie strzelić? Ja słyszałem łuk, serio wam mówię, łuk słyszałem? I nie wiem, czy ktoś nie próbował zastrzelić mordercy albo mnie. Nie wiem, nie wiem. I w ogóle tu jest jakieś studio Eluwa, jakieś śmieszne studyjko. Łe.
Okej, ja stąd sobie wychodzę i szukam po prostu złota. Okej, mam kolejną sztabeczkę. Tu jeszcze jedną widziałem. O, i jeszcze kolejną. Oho, to całkiem sporo. Mam już 8, tylko dwóch mi brakuje do mojego tutaj, kochani, łuczku. Łuczku normalnie. Co to jest? Co to jest w ogóle? Co taka rzecz? What? Jakiś tutaj alarm jest. Trzeba uciec z tej ulicy jednej. O, czemu trzeba z niej uciekać, gościu? Ja bym nie chciał. Ja bym nie chciał z nią uciekać. Ale chyba tam widzę, że coś konkretnego się stało. Coś konkretnego się wydarzyło tutaj. Jakieś pioruny walą, coś tutaj wybucha. Panie, coś się dzieje. Co się dzieje? W ogóle samochód tu się pali. Oh god damn. Co tu mogło się wydarzyć, to ja nie wiem. Ale jedno pewne. Ja tutaj już mam łuk i mogę mordercę normalnie zestrzelić. I czy ten gostek nie był w poprzedniej grze mordercą? Ej, serio, on chyba był mordercą i przynajmniej tak mi się wydaje. Możecie napisać w sumie, czy on był, czy nie był. Ja nie wiem, czy ten ziomeczek tutaj był w końcu, czy nie. Jest mega dziwna sytuacja. Ta mapka mi się szczerze podoba. Tutaj jest trochę takiego westernu, jakiś tutaj Hollywood. Normalnie dużo tu się dzieje. W ogóle jaki fajny hydrant, co? Ej, podoba mi się to. Wow. Ja widzę ziomka, co ma łuk. Znaczy, jaki łuk? Jest mordercą. Nice! Zabił drugi raz pod rząd gościa, który jest mordercą. Co? Co? Zabiłem dwa razy pod rząd mordercę. What? Ej, to mega spoczko. Nie sądziłem, że coś takiego mi się w ogóle uda. Ja byłem przekonany, że ja jestem jakimś nubkiem, w to nie dam rady nikogo tutaj zabić, a tu dwóch morderców pod rząd zabiłem, będąc innocentem. To znowu jestem innocentem, ale mimo wszystko chyba jestem mega dobry w tą gierkę. Zabić dwóch morderców pod rząd, nie grając pół roku w jakąś grę. To jest jakiś skill. O, łe, łe. W ogóle tutaj jest jakiś gościu złoty. Co to jest? Co to jest? Jakiś gościu, zobaczcie. Co on robisz? Co ty, typku, zrobisz? Kliknij, żeby dać tutaj... Jak, zaraz. Click to give gift and pull the lever to pray. Żeby się pomodlić coś? Popchnij dźwignię. Okej, ja ci dam tą mapkę. Co mi zrobisz? I jakąś modlitwę tutaj robisz, ziomek? Co ty chcesz? O, coś dostałem.
Aha, okej. A, to ten gościu jest detektywem. Okej. A kto jest mordercą, mi nie powiedział ziomeczek tutaj. Łe, ziomek, Veno mi powiedz, kto jest tą mordercą. Ja ci dam tutaj to złotko, masz. Masz, gościu? Jeszcze dźwignię wezmę. O, i kto jest mordercą? Powiedz mi. Powiedz mi. Okej. Za jedno złoto dostaję 3. Ej, to jest spoko opcja. Ten gościu jest chyba fajny jakiś. Nie wiem, co on tutaj robi. I czy ten gościu nie jest mordercą? On jest mordercą. Znowu mam mordercę. <laughs> Dobra, ja teraz muszę zebrać tylko 4 złota, żeby mieć wystarczającą ilość nauki. Tu jest gość z łukiem. Okej, on ma łuczek. Powinienem się przy nim trzymać. Choć nie wiem, czy to mi coś da. Ja teraz powinienem tutaj na złoto się sfokusować jakoś. O nie, tutaj widziałem gościa. I nice, mam jedno złoto, czyli dostaję 3. Tutaj mam już 6. 9 mam złota, okej. Okej, i jeszcze tutaj coś powinien znaleźć. No nie, już wygraliśmy tak szybko. A ja chciałem trzeci raz pod rząd. Trzeci raz pod rząd zabić mordercę jako innocent. Okej, prawie mi wyszło, ale niestety się nie udało. Ale myślę, że na tej gierce powinno to się wypalić, bo mam 15% szans na detektywa, teraz już 14% i 5% szans na mordercę, czyli całkiem sporo. Całkiem sporo. Nie wiem, czy będę detektywem, czy mordercą. Nie, jestem innocentem. Dobra, dobra, też spoczko opcja. Chyba najlepiej się gra innocentem dla mnie, bo mordercą to ja jestem jakimś słabym w tą gierkę, bo tylko 2 razy wygrałem jako morderca. Na jakieś 20 gierek jako morderca rozegranych, nie wiem, może nawet więcej. Ale za to praktycznie każdą gierkę, którą gram tutaj jako innocent, wygrywam, więc to jest spoczko opcja. Nie wiem, chyba praktycznie każdy tak ma. Ale no, nie narzekam, nie narzekam. Też mogę coś powygrywać. I znowu wygrałem. Co? Ale jak szybko? Czy to nie był rekord świata w Murder Mystery? Sądzę, że nie, bo ktoś mógł po prostu losową osobę kiedyś uderzyć i od razu ją zabić. No i tak, i wtedy byłaby wygrana. Miałem na myśli tutaj tego mordercę zabić. Łe, z łuku strzelić po prostu losową osobę. Poplątałem się, gościu. Dobra, i mam 16% szans na bycie detektywem. Błagam, niech będę tym detektywem, gościu. I oczywiście muszę być innocentem. Łe. Tutaj liczę na bycie detektywem jakimś czy coś, a tutaj nie wypaliło, gościu.
Dobra. Tutaj jakoś pobiegnę sobie, załatwię troszkę złotka. Tutaj, tak, to jest ta mapa, gdzie można mieć koniki. To jest spoko. Serio, nie wiem, czy pierw konika sobie nie ogarnąć, żeby móc temu po prostu gościowi, co jest mordercą, spinkalać, jak tylko go się zobaczy. Łap, łap, łap. Tak, to byłaby chyba najlepsza opcja na teraz. Więc ja tutaj polecę szybko 3 złota zbiorę i w ogóle tu jest jakaś kasa. O, bileciki tutaj sprzedaję. Ktoś chciałby bilecik ode mnie, nie wiem. Może nikt nawet. Czy on nie jest mordercą? Nie, nie jesteś. Na całe szczęście. Bo tutaj miałbym już chyba deda. Ale on nie chce jakoś przy mnie chodzić. Dobra. Myślałem, że będzie jakoś przy mnie tutaj chodził, żeby tylko... Haha, ja nie jestem mordercą, podejdę na krok i cię zabiję. Gdzie jest łuk? Łuk jest gdzieś o tu, więc tam jest morderca. On jest blisko mnie w takim razie. O, to mi się nie podoba. Okej, wiem, gdzie już jest łuk chyba. Tu jest łuczek, tu jest łuczek, tu jest łuczek. Tak, tu jest łuczek. Ej, co, nie mogę tu wejść. O nie, tutaj gościu mi zasłonił. I czy ktoś chciał mnie zestrzelić? Nie wiem, wydaje mi się, że tak. Tutaj, o, nie mogłem jakoś przejść, bo sobie przytrzymałem po prostu. I ten gościu ma łuk, okej. Tamten z tego, co wiem, też. Tutaj był jakiś morderca, co? Nie wiem nawet, kim on był. Najgorzej. Najgorzej, chyba... Nie, zwykły gość mnie zabił. A player killed you. Ten ziomek mnie zabił. Nie. On musiał mnie zabić. Najgorsza rzecz, okej. To już chyba będzie ostatnia tutaj mapka z tej gierki po prostu. Ale na pewno ją wygram teraz. Tamtą przegrałem, ale tą się uda wygrać na pewno. Jestem detektywem, jest najlepiej. Będę tutaj mógł tego mojego mordercę jakoś wytropić. Będę musiał się tu postarać. Tak, jako detektyw to ja powinienem się najlepiej ukryć, ale to by było chyba nudne, gdybym się tak tutaj schował i czekał po prostu na ziomka. Dobra, słyszałem jakieś zabójstwa, to ja tam lecę w tą stronę, gdzie mi się wydaje, że to mogło być. I tak, gdzie jest gościu? Czy to on zrobił? Czy on zabił jakichś gościów? Tego nie mogę potwierdzić na razie, okej. Okej, okej, gościu. Ja tu cię będę szukał. Gdzie ty jesteś, panie mordercu? Panie mordercu, gościu. O, ja uciekam stąd. Łe. No, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Ty jesteś mordercą? Czy jesteś mordercą? Tak!
Nie, niestety przegrałem tą gierkę. Taki byłem przekonany, że wygram. Wydawało mi się jakoś, że to musi być morderca i nie byłem w błędzie, mogłem od razu strzelać. Dobra, w każdym bądź razie ja wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcineczka do końca. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, dzwoneczka, łapki w górę. No, a ja byłem Agentix, tak, tutaj się z wami żegnam. Eluwa.